Sposoby na odchudzanie w pięciu prostych krokach. Pierwszy. Deficyt kaloryczny. Czyli musisz jeść mniej niż potrzebuje Twój organizm. Ilość kalorii jest istotna przy odchudzaniu, ponieważ kontrolujesz to, ile jesz. Zapotrzebowanie kaloryczne obliczamy uwzględniając podstawową przemianę materii, czyli P P M, przeznaczoną na oddychanie, sen czy pracę organów oraz współczynnik P A L, czyli wysiłek fizyczny, spontaniczny i planowany, na przykład trening, spacery, praca fizyczna czy umysłowa. Aby obliczyć to, ile musisz zjadać, potrzebne są specjalne wzory. Ale nie martw się, w internecie są dostępne kalkulatory, które pozwolą Ci obliczyć Twoje całodzienne zapotrzebowanie. Od wyliczonego zapotrzebowania należy odjąć od dziesięciu do dwudziestu procent całkowitej energii. Drugi. Odpowiednia ilość i jakość snu. Dla prawidłowego funkcjonowania organizmu niezbędny jest sen. Nie tylko ilość przespanych godzin się liczy, ale także jego jakość. Więc jeśli budzisz się kilka razy w ciągu nocy, to znaczy, że jakość Twojego snu nie jest dobra. Należy wtedy zredukować ilość godzin spędzonych przed telewizorem czy telefonem. Niebieskie światło źle wpływa na rytm dobowy i wydzielanie melatoniny, czyli hormonu snu. Przyczyną może być także stres i tak zwany overthinking, czyli nadmierne rozmyślanie. Brak regeneracji w nocy może negatywnie wpłynąć na Twój metabolizm. Nie spożywaj płynów tuż przed snem, przewietrz też sypialnię. Wysoka temperatura także może zaburzać jakość snu. Według W H O ilość snu na, dla dorosłego człowieka powinna wynosić od sześciu do ośmiu godzin. Trzeci. dziesięć tysięcy kroków dziennie. Jeśli połączymy dietę z codziennym przemierzaniem dziesięciu tysięcy kroków, uzyskamy jeszcze lepsze rezultaty w odchudzaniu. Nasz dzienny wydatek energetyczny zwiększy się, a więc organizm będzie chętniej spalał tkankę tłuszczową. Ważne jest jednak, aby chodzić żwawym tempem, tak aby wyraźnie zwiększyć puls. Dla lepszych efektów warto zaplanować dodatkową aktywność fizyczną. Możesz pływać na basenie, biegać, jeździć rowerem lub ćwiczyć na siłowni. Rób to, co lubisz, wtedy nie będzie to dla Ciebie tak męczące i nudne. Kluczowe jest, aby zachować systematyczność treningów i ich prawidłowe wykonywanie, żeby nie narazić się na ewentualne kontuzje. Czwarty. Odpowiednia jakość i ilość białka w diecie. Białko jest podstawowym budulcem mięśni, a więcej mięśni oznacza szybsze spalanie tkanki tłuszczowej. Do dobrych źródeł białka zaliczamy również orzechy, nasiona czy rośliny strączkowe.
To pozwoli nam na kontrolowanie apetytu i unikanie podjadania. Pamiętaj jednak, żeby nie przesadzać z jego ilością. Nadmierna ilość białka może obciążyć pracę Twoich nerek. Do dwóch gramów białka na każdy kilogram masy ciała w zupełności wystarczy. Piąty. Odpowiednia ilość wody. Ciało dorosłego człowieka w około siedemdziesięciu procentach składa się z wody. Sam organizm jej nie produkuje, dlatego sami musimy ją dostarczać. Woda jest kluczowa dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Nasze organy także składają się w dużej mierze z wody, dlatego aby prawidłowo funkcjonowały, istotne jest odpowiednie nawodnienie. Skutki odwodnienia nie tylko mogą wpłynąć na problemy z odchudzaniem, ale także objawiać się bólami głowy, suchością skóry, opuchlizną czy ogólnym złym samopoczuciem. Jeśli nie przepadasz za neutralnym smakiem wody, dodaj do niej ulubione mrożone owoce, plasterki cytryny czy liście mięty. Do całkowitej puli płynów w ciągu dnia zaliczamy także zupy, napoje, herbatę. Według ekspertów od prawidłowego żywienia powinniśmy spożywać od dwóch do trzech litrów płynów na dzień. Wybieraj jednak dobrej jakości wodę z większą zawartością składników mineralnych oraz wyklucz kolorowe i słodzone napoje. Pamiętaj, że dieta to nie kara. Zdrowy styl życia powinien towarzyszyć nam przez cały czas, więc wybieraj i jedz świadomie.